Ty drwisz z przeznaczenia. Drwisz sobie z niego, igrasz z nim. Miecz przeznaczenia ma dwa ostrza. Jednym jesteś ty, drugim jest śmierć. Ale to my umieramy. Umieramy przez ciebie. Ciebie śmierć nie może doścignąć, więc zadowala się nami. Idzie za tobą krok w krok, biały wilku.
Nie umieraj. Przez ciebie.
Ale to inni umierają.
Głupoty gadasz.
Przez ciebie.
Ty, kurna! Zbuntował się. Leo.